Witamy was wszystkich w naszym kolejnym odcinku i dzisiaj gra z nami też nasz gość Kitek.
Siema.
Przywitaj się.
Siemka.
Elo.
Powinno cię błogosławić. Najpierw zapójdę zabić tego pająka, mnie wkurza. Ty dziaba, gongongu.
Nie Creeper, bo ja lubię się bawić creeperami.
A, spaliłem go. Okej, jak widzicie, nabiłem trochę levela.
A ja idę na creepera. Chodźcie, idziemy.
I przepraszamy was za to, że nie, nie nagrywaliśmy, ale coś tam się popsuło, coś mi się zepsuło. I mi się nie nagrało, no niestety, przykro nam. Ale cóż poradzić. Nie miałem wziąć taki głupi frak.
Chodźcie daleko, chodź Kitek na drugą stronę tego lasu. Chodź za mną, e, Kitek.
Idę pozabijać trochę tego.
No.
Później zaraz pójdziemy do kopalni. Pokażemy wam wszystko, co zrobiliśmy nowego.
No to ty idź, my idziemy na drugą stronę lasu na chwilę, no chodź Kitek.
Byliśmy też w piekle, mamy portal do piekła. Prawda?
No to...
Ole kurde. Chciałem zrobić parkura.
Jak widzicie, jak widzicie, znaleźliśmy y, diamentów trochę.
A, bardzo jest.
Znaczy ja znalazłem, tamten nie znalazł. Znaczy tamten znalazł
Ja
Ja też.
chyba jednego.
też znalazłem, tylko że skąd ja mam diamentowy miecz?
A ja nie znalazłem.
Kliknąłem się.
Ha, bo to jest dopiero dziś.
Jeszcze się nacieszyć. Dobra, chodźcie, wszystko mamy poulepszane też.
Patrz, zbieraj grzyb.
Chodźcie do kopalni, gdzie wy jesteście?
Ale kościotrupów!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Grzybki. Muszę wziąć.
No zbieraj, ale tu kościotrupy są! Palcie się!
Siema! Adźda!
E, no, laga mam.
A masz! Ty, mój żelazny miecz, mój ulepszony żelazny miecz jest lepszy od tego,
Oli, ja mam lagi.
A.
od yy, diamentowego, nie?
Zombiaki, zombiaki!
Będzie jak psy wytresować.
O! Palcz się głupi. Debisz. Kurde.
No, dedaj.
Dobra.
Ty zła świnio, byłaś zła.
Ale się poekpimy, kurde. O!
Ej, gdzie wy?
Ej, jakby co, to ja ci zostawiam tą świnkę. Zabij sobie ją i sobie będziesz miał.
Ej, gdzie wy jesteście?
Ty nas nie...
I te, zaraz cię zetnę.
Kurde.
O kurde, tri creeper, poczekaj, jeszcze nie tepaj! Dobra, tepaj, tepaj!
Muszę mięso zeżreć. To się nie będzie regulować. Gdzie wy jesteście?
A, nie się wypiłem.
A zaraz was znajdę. Dobra, już widzę tego takiego. Elo.
No.
Wódka.
Okej, to idziemy do tej kopalni, chłopaki.
Pięć.
To powiedz, to powiedzcie nam, gdzie jest dom.
Możemy iść.
Okej, chyba już mam trochę drogę. E, to wyślesz mi w końcu tego linka do mapki.
O, o.
Do tej minimap.
No, zaraz ci wyślę.
Uwaga, creeper.
Ej, ja nie mogę na razie.
Kurde.
Chroncie mnie, ja sobie coś zrobię tylko.
But na sznapę.
Uważaj, zaraz w wodzie walnie. Dobra, nie zdążę. Daj mi expa, tam jeszcze we wodzie jest.
Dobra, poczekaj.
Ej, chodź, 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 chodź.
Jak widzicie, e, no nie mam screena.
Czekaj, tylko coś zjem. Uważaj, pająk i creeper!
O!
Jezu!
O, o, o.
Dzięki. Dawajcie całą armią naprzód!
O jo, patrzcie.
Idę na creepera!
Ła, psz.
Idę na...
O, buka snopę!
Jo.
Będę! Oh fuck!
Gdzie jestem? Ale lag!
U.
Creeper wybuchł!
<laughs>
Nie! Nie, kurde!
Padłem! Padłem! A wy?
Pająk! Ja mam pół serduszka! A czy tylko ja tu żyję?
To znaczy...
Czy tylko ja nie dadłem?
Patrzcie. Gdzie wy jesteście? Ja jedyny żyję.
Gdzie moje itemy?
No chodź tu, tepnij się do mnie, to ci... Ja mam tu twoje itemy. Wszystkie są na zewnątrz.
O kurde!
Jestem!
Sam na sam z
Kitek.
Mój level wielki!
jajonki. Jest!
Teraz się, od, się odrobi level.
Przy takich lagach. E, gdzie wy jesteście? Tepnijcie mnie.
Tepnij go!
Tepnij go.
Jak widzicie, wgrałem sobie skina.
A... Dobra, chodź. U kurde, jaki...
A no tepnijcie mnie.
Mój kilo kochany zniknął! Nie, a nie, mam go. Myślałem.
Już. Ten złoty miecz akurat jako ulepszony jest też pro. U, uważaj,
Wiem, ale szybko się kończy.
Tepnijcie mnie!
Creeper? Creeper mnie goni! Pomocy! O.
Wziąłem go. Dawajcie do
Ja też go ja go...
E, tepnij mnie.
kopalni. Dawajcie do kopalni, tylko gdzie jest nasza, nasza chata, powiedzcie mi.
Ej, tepnij!
Ile świń, nie? Ja tam wszystkie.
Dawaj, chodźmy do kopalni, patrz jak tu się można poekspić, a nie kopalni.
E, poczekaj, a na jakim to biomie było chata?
Piotrów cię zabija.
Nie wiem, ty powinieneś mieć na mapie.
No idę, o, już widzę naszą chatę. To ja, jak ja wam powiem, to się do mnie T P.
Okej.
Ja cię widzę! Ej, ja cię widzę!
Ty!
Obróć się!
Upieczone mięso od razu mi się wzięło.
Na razie nie mogę się obracać!
Nie krzycz. Ja tu robię kopalnię, nie wiem jak wy.
Właśnie. Głupi zombiak! Won, won, won! Dobra, już.
E, dawaj, chodź tu po ziemię trochę skitramy.
A ja jestem na lodowisku.
Czekajcie, bo creeper w wodzie. Trzeba tu... Kurde, głupi creeper.
Kupiałem się po diamenty.
Jeszcze pająk mnie atakuje. Ej, pomóżcie mi. Idź precz. Dobra.
Dobra, o kurde!
Siema, o dobra, tutaj, w tę stronę.
Aha, poszedł na hita.
Ja już jestem na chatę, na chacie.
Kitek, wiesz co, wiesz
No ja będę.
O siema, Laki.
co teraz, wiesz co zrobiłeś?
Ja?
Nie, Kitek.
A co?
Co?
Zasłużyłeś. Zasłużyłeś na admina.
Na admina?
Tak. Zasłużył.
Ej, a mi czemu nie dasz?
Bo to nie zasłużyłeś.
No ale przecież tyle potworów dednąłem.
On zasłużył tym, że mnie doprowadził do chaty.
Ty, ale ja tyle potworów dednąłem, no daj mi adma.
Dobra.
A ja byłem grzecznym chłopczykiem.
Ja też.
Okej.
Daj mi adma. O, dzięki.
Ała.
Okay. Na chwilę zaraz przerwiemy, okej?
Teraz na ten, y, jak to się nazywa?
Chodźcie tu wszyscy.
Ja śpię. Nie wiem jak wy, ale ja śpię na łóżku Laki.
E, to poczekajcie, to ja idę się też przespać.
Ej.
Zapasowe łóżko się przyda.
To won z łóżka.
Hop, hop, leżę.
Dawajcie i zatrzymamy odcinku. No i ten. W tym odcinku na razie komentujcie, subskrybujcie. Zaraz będziemy nagrywać ponownie. Przepraszam, że tak krótko. No to cześć.